My się widzimy za parę sekund. Jeszcze pewnie jakieś urywki z street fooda i będzie dzień drugi. Przeszedłem jeszcze teraz na poranną herbatkę w Guilin Park. Już jest oczywiście dzień drugi i po herbatce jeszcze zobaczymy inne miejsca. Oczywiście jak jeszcze na Chiny przystało, jest termos na dolewkę. Z takich rzeczy w ogóle jeszcze co się dowiedziałem, to od lokalsów możecie zobaczyć na chwilę tam z drugiej strony. Jest coś takiego, że można też przynieść własną herbatę do pawilonu. Wtedy jest jeszcze trochę inaczej z opłatą, bo się dostaje tylko po prostu dzbanek wody i można dolewać wtedy do własnego pojemnika z herbatą wodę i wtedy nalewa się tylko do szklanki. Ja tym razem dostałem w szklance, bo pierwszy raz po prostu przyszedłem tu na picie herbaty Longjing Cha, czyli herbata Longjing i bardzo fajny klimat. W ogóle możecie posłuchać na chwilę. W ogóle też się dowiedziałem, że tutaj to miejsce ma 1000 lat. Ma 1000 lat i tutaj z Tajwanu 就是那个皇，就是那个朝，就是清朝或者不是，唐朝。
嗯，不是，这个是国民党，台湾现在就是国民党、民进党两个党。
To miejsce, to też się dowiedziałem, jest z 1970 roku odnowione. To z czasów Kuomintang jest oryginalnie zrobione i też niektóre rzeczy z tamtych czasów pochodzą.
蒋介石。
Taka oto ciekawostka. Powiem wam, że jak w wielu miejscach rower jest świetną opcją do przemieszczania się między punktem A a B. <laughs> Tym samym rowerem skróciłem sobie czas, by zamiast przejechać prawie 2 km między stacją Jinhai Road a stacją końcową linii numer 14 Guiqiao Road.
I teraz prosto na Lujiazui. Linia numer 14 to jest kolejna linia w Szanghaju, automatyzowana.
本次列车终点站真新新村，下一站金运浦，开左边门。
I powiem wam, że to jest naprawdę bardzo fajne doświadczenie
Next station, Jingyun Road. Doors are open on the left.
takim metrem.
本次列车终点站真新新村，下一站浦东足球场，开左边门。车一行，请站稳扶好。
We're now at Pudong Football Stadium. Doors are open on the left.
黄昏的每个街角弄堂，从来是温暖的模样。
Stare, dobre widoki.
孩子蹦跳着，闻到了饭香。远方的游子找到了。
Powiem wam, kochani, że <clears throat> może tego nie widać, ale trochę może słychać. No jestem wzruszony, że mogę być na Lujiazui. I love it. Powiem wam, że na szczęście ceny nie wzrosły. 180 juanów jest po staremu. Można wyjść ze skanem, ale miałem małe kłopoty, więc muszę iść po staremu do kolejki po bilety. Ale powinno się udać zobaczyć zachód słońca. Tu na tym ekranie wyświetlało się kiedyś wideo, które możecie teraz zobaczyć na przebitce. A ja tymczasem czekam na wejście. Shanghai Tower to nie tylko zwykła wieża. To również cały system.
窗外的霓虹都已点上，
Co prawda jest już po zachodzie słońca, ale też jest najlepszy czas na robienie zdjęć.
多少客机来来往往，每个人都怀着自己的梦想。城市越来越大，我们又越越响，明天越来越好。
Powiem wam w ogóle, że jest całkiem niezła widoczność w Szanghaju, jak na wieczór. W takim sensie, że mimo też, że jest smog nieco nagromadzony, nie jest całkiem tak źle z tą widocznością. Nawet daleko widać. Co prawda to jeszcze nie jest takie nawet 60%. Powiedzmy, że to jest 50% możliwości tego, co daje Shanghai Tower, ale widać całkiem nieźle. O, i to jest to show, które uwielbiam, że się zaczyna. Światełka! Yangpu Bridge jest teraz nawet jeszcze lepiej widoczny. 가장 깊은 밤에도 빛나는 별들. Także kochani, rozmarzony szanghajskim snem. Idę teraz jeszcze zjeść jakąś kolację i będzie za chwilę gadanko. Może ktoś, kto ogląda Weronikę, słyszał kiedyś o dużych nudlach. Spokojnie. To nie jest jeszcze duża miska, to jest na razie normalna miska z zupy chińskiej. Nie wiem, jak wygląda duża, ale na pewno jeszcze skosztuję. Z hefu. Także kochani, pozdrawiam was z Guilin Park, gdzie przyszedłem na poranną herbatkę. A z gadanka jest taki temat, bo nazwałem ten odcinek Wszystko Nowe, ponieważ w pierwsze dni po przyjeździe do Chin zauważyłem, że będę musiał pewne stare przyzwyczajenia zmienić. To, co chociaż widzieliście w dziale Fu, czyli w Carrefourze, są też jeszcze pewne inne rzeczy, które się zmieniły. I to mogę powiedzieć dla nas, Europejczyków, na plus. W sensie dla tych, którzy są w szczególności przyjezdni, jakby dla mnie to było w miarę okej.
Ale wiem, że ktoś jak do mnie przyjeżdżał, to była może nie, że bariera, ale to też był przeskok taki kulturowy. Też nazwałem odcinek Wszystko Nowe, bo chcę jeszcze tak nawiązać, kochani, do takiego czegoś w życiu, gdzie my mamy pewne już schematy wyrobione, mamy już, nazwałbym, pewne wyobrażenia rzeczywistości i my później tą rzeczywistość czasami jesteśmy zmuszeni zweryfikować. I jest taka sytuacja, że też czasami ta rzeczywistość sama się weryfikuje. Ważna jest kwestia, żeby pozostać otwartym na umyśle na te zmiany i żeby umieć się też zaadaptować wszystko. Powiem wam, że to nie było takie do końca łatwe i jeszcze trochę nie jest. Z pewnymi zmianami, że trzeba się nauczyć, bo to jakby co człowiek przez x lat wcześniej funkcjonował, trzeba jakby trochę inaczej poukładać i też jeszcze od początku nauczyć. Natomiast z takich pozytywnych rzeczy, których nie wymieniłem w trakcie wideo, a wymienię teraz, to też trochę nawiążę do mojego starego wideo, gdzie mówiłem o 5 rzeczach, które nas mogą zaskoczyć. Póki co mogę powiedzieć, że w Chinach jest coś cicho.
Coś cicho. Za cicho.
A mianowicie chodzi o to, że oprócz tego, że tak jak wideo mogliście zobaczyć, że się pojawiło więcej koszy na śmieci, pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, Bardzo lubię też takie właśnie wstawki. To jest coś, co lubię w Chińczykach. Takie urocze... Czekajcie, czy... Nie, poszło już bubu, poszło bubu, o, poszło bubu. No dobra. Nie udało mi się złapać, ale było takie bubu wstydliwe, które widziało, że mówiłem po polsku. Znaczy nie wiedział w jakim języku, tylko tutaj już powiedziałem, że mówię po polsku. I tak się wstydziło, nawet nie chciało ten zrobić high five, ale to jest, no. Wracając na tory, kochani. Wszystko nowe to też jest wszystko dobre. Żeby ten wasz mindset, jeżeli w waszym normalnym życiu, niekoniecznie mówię tu o Chinach, mówię teraz w waszym codziennym życiu, jest wszystko nowe, to też jest okej. Też jest okej, kochani. Tylko trzeba nauczyć się to przyjąć i w tym odnaleźć. Na ten czas to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, pozytywnych wibracji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
当此刻我抬头仰望，在城市的中央，你追寻的一切，如今是否安好？在我们的上海，在不肯停歇的浪潮。